Te trzy filmy musicie zobaczyć, jeśli lubicie, kiedy kino wywraca was do góry nogami, czyli top 3 filmów Darrena Aronofsky'ego. Na trzecim miejscu Zapaśnik i film, który wygląda jak dokument o upadku wrestlera, ale tak naprawdę jest swoistą elegią o przemijaniu. Kapitalny Mickey Rourke na pierwszym planie, dużo takiej ekranowej prawdy, duszne i wąskie kadry i opowieść trochę o tym, jaka jest cena karmienia własnego ego. Na drugim miejscu Czarny Łabędź i film, który to uwielbiane przez artystów piękno pokazuje tu w najbardziej brutalnej i ostrej formie. Jedno z ciekawszych ekranowych studium obsesji, Natalie Portman swoim Oscarem za tą rolę i koniecznie zwróćcie uwagę na to, kiedy i jak w tym filmie wykorzystane są lustra, bo Darren Aronofsky robi to niesamowicie precyzyjnie. I na pierwszym miejscu absolutny filmowy knockout, czyli Requiem dla snu. Jest to piorunująca destrukcja marzeń, iluzji i Darren Aronofsky, który rozbiera używki na czynniki pierwsze, pokazując, że to nie sama substancja często jest problemem, a te wszystkie mity, które wokół nich sobie budujemy. No innego zwycięzcy podium nie mogło być.